No jestem w drodze na Pico do Arieiro, ale no sami widzicie, że pogoda niestety mi nie dopisała i widoczność jest na, nie wiem, dwadzieścia metrów. Także nie będzie pięknych zdjęć instagramowych, bo wszystko we mgle. Do szczytu mam jeszcze jakieś piętnaście minut. No jest stromo i deszcz jeszcze kropi, więc są kamienie śliskie. Dobrze, że są linki po bokach, można się przytrzymać. Tu chyba najbardziej strome wejście będzie. Wydawało mi się, że tamta górka była najbardziej stroma, ale chyba się myliłem. <laughs> Nic to dam radę. Żałuję tylko, że nie mogę cyknąć stąd kilku zdjęć, parę filmów, żeby zobaczyć widok stąd. Ponoć jest świetny, bo ścieżka idzie samym szczytem, po obu stronach jest przepaść, czego teraz nie widać. Tutaj miały być najbardziej spektakularne zdjęcia i filmy z tego wyjazdu. No niestety nie uwzględniłem tego, że pogoda może mieć inne plany. Zbocza w chmurach. Ścieżki widać na dwadzieścia, czasami trzydzieści metrów. Mrzawka. Ale jest super. Byle się nie dać. Wracam do baru. Tutaj jest na, na samym szczycie jest bar. I tutaj zostawiłem moją żonę, która sobie umila czekanie na mnie, popijając raz to kawkę, raz to piwko. Uuu, trochę się zmęczyłem, ale tak fajnie. Tak fajnie, takie fajne zmęczenie jak po pobycie w saunie. Pozdrawiam Was, na razie. Jestem na szczycie. Jeszcze tylko kilkanaście kroków. Uff. A tu jest sam czubek szczytu i tam zrobię sobie zdjęcie. No jak widać, jestem na szczycie Pico do Arieiro, czy Arieiro, ale widoki stąd żadne. Wszystko za mgłą.
A co się znowu?
Wszystko za mgłą. W pewnym momencie chmury się rozrzedziły i były poniżej naszego poziomu i pięknie było wszystko widać. No ale Z pogodą nie wygrasz. I to się nazywa złośliwość natury. Jak już wróciłem z tej ścieżki, z trasy, gdzie było widać nic, tak teraz się nagle zaczyna wypogadzać. Proszę bardzo. No jeszcze mgły są, ale o, tu widać ścieżkę, którą szedłem. Tylko trochę dalej jeszcze. No. I tutaj tą skarpą idzie się do samego szczytu, który jest tutaj. Nagle się wypogodziło. osiem minut przed odjazdem.
W jednym momencie słońce wyszło, co widzicie zresztą na filmie, i zrobiło się naprawdę pięknie, a ja już byłem właśnie po spacerze tak zwanym. Ale wróciłem jakieś pół kilometra specjalnie po to, żeby nagrać ten film, który widzicie. Chociaż jest to tylko urywek tego, co mógłbym zobaczyć. No ale tak jak wcześniej mówiłem, z pogodą nie wygrasz.